Witam bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiejszy odcinek ze mną jest mój braciszek Konrad.
Cześć.
I dzisiaj gramy w Toasterball, czyli gra o tosterach. Będziemy się naparzać tosterami. Jesteście gotowi? Lecimy! Dobra, kogo bierzesz? Ja biorę go. Moim zdaniem super jest. Dobra.
Ja biorę go.
E, tryb klasyczny. Jak chcecie więcej odcinków, to łapka i suba, subik, jaką mapę? Tą mapkę. Okay, czyli standardową. Elwar kontra Puzonik, chyba to jest znany youtuber, który chyba to nagrywał, nie jestem pewien. Ale będziemy się bić jako dwójka tosterów. Gramy trzy rundy, jak coś. Jesteś ponad super gra, gra, graczem komputerowym, powiem tak.
Wiem, nie musisz mi tego powtarzać.
O, o, obroniłem, nie obroniłem. Kurde. Weźcie, umieć. Ło! Nie spodziewałem. Nie. Zaj, fajnie. Fu, umiesz tak, Konrad? Oho, kromka cię rozwaliła moja. I pięknie, pięknie. Let's go! jeden zero.
E, to była rozgrzewka, tak?
Do trzech punktów gramy. Znaczy do trzech tych, wygry-, do trzech wygranych. Nie takich mój... O Jezu, grawitacja chyba. O Jezus. Boże! Co ty robisz? Co ja robię? Nie, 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 nie. Hmm. Ciup. Fuck. Nie kręć się. Nie, nie, tak, nie, nie, tak, nie, fuck.
Tak.
Oj, dupa. No jednak nie dupa. Jednak dupa. Nie dupa. A dupa. Tak je.
Jakim to cudem niby?
Nie wiem, ale lecimy dalej.
O.
W końcu no nie na twoją stronę walnąłeś. O Jezus, co ja zrobiłem. I, i, i. O, o. Ale masz. Co ja zrobiłem? Najlepszego. Nie. Nie. Nie, nie leży. Dawaj, gramy. Nie, nie, nic, ja gram ze sobą. O, dobrze. Nie. Tylko. No nie, zostałem.
Sam z sobą przegrałeś.
<laughs> Tak, grałem sam ze sobą. Dobra. Pyk. Nie masz jak. Nie, nie do mnie, nie do mnie. Dobrze, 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 dobrze.
Gówno z dupy. Pozdro.
Pozdro ty, tak zwany. O, perfekto. Nie, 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 co to jest?
Jakie ja miałem szanse, no?
O, dwie piłki. Fuck. O, zaj, fajnie zacząłem. O nie, no nie, no, no, no. Nie. To jest bardzo dobry start. Myślałem, że będzie zero do jaja, ale nie będzie tak zero do jaja, bo jest... Ja jestem, jestem na wykończeniu z trzema. No.
Uuu, lecimy.
O nie, lawa. Fuck. Jak obroniłeś to? O nie.
Po ludzku.
O nie, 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 kur... nie, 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 nie.
<laughs> Dobranoc.
Nie, nie. <laughs> Dobranoc. Coś, coś mówi. A! Na, na, na piłce się skupiałem. Właśnie, nie dać. Nie wygrasz ze mną. Gramy trzy rundy. Yeah, yeah. Pierwsza runda idzie do mnie. Tak jest. Zamrożone tosty wygrały teraz.
O Jezus Maria.
Zagraj ponownie, ta sama mapa, tak?
<laughs> Dobrze ci poszło, mój braciszko? Ja nie mam na razie...
Jak to mówisz, to jest rozgrzewka.
Ej, co... Ej, <laughs> coś ci się stanęło?
Nie mogę przeskoczyć. O. Ole pierdzielnięcie było.
Wiesz, ja nie muszę się starać.
Wiem, no bo przegrasz rundę. Nie, nie, a nie, ty wygrałem. Nie. Ja, a, ja przegrałem, okej. Co ja zrobiłem?
Uuu, no i gol! Widzowie, jak macie chęć, to zostawcie subika, łapeczkę.
No.
Jak nie, to nie, trudno.
Pa, kropkę chromkę.
Już myślałem.
Mhm.
Uruchomię. Tam takie szczęście. Nie to szczęście niż rozumu, to prawda. Co jak...
Pół do zera cię robimy!
A, bo się zmniejszyło to! O. Matka mnie oszukała. O nie, no ty kurde bele. Tak, tak, nie. W końcu. Oha! Ty.
Pał, pał, pał!
Jak mnie robić do zera teraz, chłop? Mega. Teraz co jest za modyfik? Twoje konto ulubione chyba.
Kocham to.
No, wiedziesz. Nie wiem. Ja nie wiem, czy ona się odbija. Teraz. Nie będzie dalej.
I to co, do zera cię zrobiłem!
Dobra.
Ale to fajnie wyglądało, wiesz.
<laughs> Nie mogłem doskoczyć.
Nie doskoczyłeś, pa. Ale chyba teraz ogień wygra, panowie i panie. Widzicie, dla mnie zostawcie łapkę w górę.
No i dla mnie suba.
Le-
Dobra.
Dobra, dobra, lecimy, panowie.
Ja. Konrad. Nie rób tak mi. Robisz mi krzywdę, Konrad.
No i bardzo dobrze, dziecko.
Dobrze, dobrze.
Źle.
Nie żyją jeszcze. Ci też. Ja no już nie żyję w sumie. Aha.
Ale ja żyję.
Jak to przegrasz jeszcze, tak?
Jak ty to przegrasz.
Essa!
Ale to dopiero jeden miał, że ja cię do zera zrobiłem.
Nie wiem teraz co za modyfikator będzie. O Boże. No ty!
<laughs> Nie, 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 nie.
A, dobrze, dobrze, dobrze! Dobrze, dobrze!
Super, nie mam. <laughs> Jak ty się wyszczelił? Skomka jest mega. No ty...
Mnie porównałeś, no i co? Co to zrobiłem? No nie...
Nie stukaj w, nie stukaj w mikrofon.
Sorki. No.
O nie, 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 nie! Laserkiem strzelasz. Wyjeb... Wyrąbałem się. Aha. Jezu, kot.
Jezu, Ksawery! Jak ty to zrobiłeś?
Nie mam pojęcia. O, idealnie.
Szmato! Znaczy... Ja pierdzielę.
Mm. O, trafiłem. Nie! Walnie. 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 Nie walnie. Walnie teraz. No co teraz?
Gówno teraz, a co?
Nie.
Co teraz?
Podskoczyłem przypadkowo!
Co teraz?
Nine! Cicho bądź. Nie, jak nie da wygrać jeszcze. Nie, nie wygrać. Nie, nie ma. O, dupa.
Ja pier...
Powiem, że nie ma opcji, żeby nie lecisz.
Co do trzech to... Nie zro...
Pięciu.
Jest to, jest ze mną wygrany.
Moja mapa. Mrożony tostów. E!
<laughs> Co?
Nic.
Problemy!
Jakie pro...
Jakie? Właśnie takie!
Ja nic nie wiem. Mrożone tosty! Woohoo!
Dobrze ci poszły te mrożonki.
Cicho! Najlepsze takie są. Nie, bardziej lubię wolę spalone, ale trudno. Jestem, jestem team toksycznych tostów. Co?
Co nie, nie zrozumiałem.
Toksyczne tosty. O, odbiłem.
Ja też. Ty nie. Nie no.
Miałem szczęście. I skilla w grze. Bo tak, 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 tak nie umiesz jak, jak kręcić się dookoła. A nie umiesz tak! A nie umiesz. Nie tak. Perfekcyjnie, nie perfekcyjnie, żartowałem. Żartowałem.
Perfekt.
Przynajmniej mnie do zera nie zrobisz, tak? Tak jak ja ciebie.
Był wyjątek, dałem ci wygrać.
Wyjątek!
Ło, bled! Czemu leżę?
Bo nie stoisz.
Czemu latasz? Ty, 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 ty! No, pa, martw się o swoje.
Oj, martwię się. Martwię o swoje. Kurwa, ja P D D. Nie zrobił mnie do zera, tak?
Dobra, kolejna runda.
Ostatnia runda. Trzeba Ksawery.
Ile? Do, do trzech gramy, czyli do trzech punktów, a nie do...
A, to trzy.
Bo taka kiedy...
Ja mam jeden, ty masz jeden, tak?
Ja mam dwa. Już mam dwa. To jest pierwsza runda przecież. O, super, już mam po jednym toście, pozdrawiam. Po drugim toście. I teraz mogę bawić się tym czymś. O fuck.
No, możesz się bawić, wiesz?
Nie spaliłeś tosta, ty jesteś, jesteś spalone tosty. Ruś się, a nie...
Ruś. Ksawery! Ruś się, a nie.
Ja stoję na środku! Czemu stoję na środku?
Bo miałeś jaki kaprys.
Czemu ja leżę bokiem?
No bo nie wiem, co robiłeś w nocy, ale leżysz bokiem.
Ojej. O! O! Super.
<laughs> Dobrze ci na... No dobra ci wyszło.
A to by nie było jak to obronić.
Ile znowu do zera?
jeden do zera na razie jest. Ty. O nie! Nienawidzę tego. Jak to mnie przekręciłeś, nawet kliknąłem tego. Ty! Mhm. Nie podskoczę tam. Mega. Też nie. Zahaczyłem.
Ej, za późno mi skoczyło, nie? Ej, skoczyć nie mogłem! Skandal!
Well.
O kurde. Six.
Nie! Czemu ja lata? Czemu ja lata? Nie! O. Aha, aha! Aha! O. O Boże, co ja zrobiłem? Jest, jest, jest. O!
Ale jakie to było gówno!
Dostałem achievement nawet.
Yeah! O! <laughs> Nasze ulubione pewnie. <laughs> Nie zauważyłeś. Eee! Nie, nie, nie. Dobrze, dobrze, dobrze. Aha, raz cię. Dobrze, dobrze, tak, no. Obro, obro, obróciłeś się, zrobiłeś to w ogóle? Ho, obroniłem.
Nie.
Eee! Ty, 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 ty! Tam broń się... Nie. No co jest? Zrobiłeś tą piruetę, się w ogóle zrobić? Tak, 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 tak się nie robi piruetu, ale dobra. Pięknie! Idę! Dobra, bijemy się teraz. Ty, ty. Jak ty masz, ty masz więc... O.
G, G.
Pff, ale wystrzeliło!
Nie!
Jak z twojej procy. No, udało się. Ech. Ale piękne było, piękne. Siema Mateusz. Lecimy. Ja teraz... Pięknie! Nie trafiłem. Rozpędzone i spalone to są moje...
Co? Co rozpędzone i spalone?
Myślałem. Wiesz, dołu też się liczy? Nie, trafiłem.
Jak niemożliwe, no.
Koszykówka gaming. O nie.
Nie.
Jak to?
Po, po, po!
Jak to wlazło?
I...
Jak? O.
No.
Jak to, jak to moje mają walnięcie. Tosty mnie oszukały. Kromki mi ug... O, o tak.
Spadaj stąd.
Jak ja biegnę! Czemu ja leżę? Tak, tak!
Nie! O, dobrze.
Masz więcej szczęścia niż rozumu.
No idealnie w tą stronę. Nie!
Wygrałem.
Ale nie wszystko.
Wszystko.
Nie. Jeszcze jeden, bo ty masz dwa punkty.
Ja mam trzy punkty.
Jak to nie trafiło?
Mam trzy punkty właśnie wygrałem. Możemy o wszystko nawalać teraz.
Dobra, teraz o gra o wszystko.
Grałem wszystko, dobra, ale wygrałem tak, tak siak.
Gra o wszystko. Nie, gra o wszystko.
Tak bo nigdy nie, nie zliczę, nie, nie zrobię tak, że mnie liczyło to, ile tam punktów mieliśmy, ale dobra.
Zobacz.
Grało wszystko.
Dobra. Ale zobaczymy, kto naprawdę wygrał.
Rozumiesz, co to znaczy? Ja.
Nie. Tost! Toście, ty głupi toście!
<laughs>
O, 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 głupi toście!
Jaki głup.
O tak!
No idealnie. <laughs> Do góry nogami leży.
No ten tost mnie oszuk...
<laughs>
Ja sobie je wezmę chyba.
No ja. Weź sobie je.
Nie weź.
Przydadzą ci się. Czemu ty to...
Fuck. To jest bezpieczna gra. Walnie, rozwali i stuknę. Dobra, udało się. Dobra.
Pał, pał, pał. Do zera cię jedziemy w ostatniej?
Nie.
Kurwa. Nie trafiłem.
Będzie uczciwie. Zawalczony. Ty, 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 ty. O. Nie mogę stanąć. Mega. O. Nic nie robię. Brzuchem! <laughs> Nie trafiłem. Jeden, jeden, człowieku.
Zrobimy cię do jednego.
Zobaczymy. Na linii jesteśmy, okej. To prawda.
Dobrze.
Nie będzie do jaja, już nie mam sobie do jaja już. Nie ma chromek. Nie ma kromki. O, odbiło się. Nie dosięgnę. O, nie zahaczyło. Ho, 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 nie!
Ho! Ho, ho! Ho, ho!
Myślałem, że tra... O, dwie piłki. Pięknie.
Pięknie.
Po prostu...
Pięknie.
Majsterszyk! To, to co to ma być?
Pięknie. Pięknie. Idealnie.
No co to ma... Aha, super, że mnie dwie piłki rozwalają.
Pał, pał, pał! Pamiętaj, że... O Jezus Marian, jak ja się przewróciłem już.
Aha! Aha.
Marian.
Nie, nie, no ha!
Dobranoc!
Nie! Żadnym dobra.
Jeszcze tak raz.
No nie, no to bez sensu jest!
I co?
Nie!
Do jednego, jak mówiłem? Chusteczko.
No, spokojnie.
Nie będzie do jednego, bo to przegra akurat.
Wydaje ci się.
Nie wydaje mi się.
Wydaje?
Jak mi to trafi, to będę zły. No traf to chociaż tam. No stań!
<laughs> Dziesięć tysięcy.
Aha, podniosła mi się. Nie będzie do jaja. Jest!
Do dwóch.
Kom. Twoja ulubiona, twoja ulubiona chyba.
To!
Dawaj, dawaj, tak dostał raz!
Nienawidzę cię!
Nie. Jestem dalej od ciebie.
Ludzie to...
Nie, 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 nie. Muszę bronić, a nie. Nie, nie. Nie, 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 nie. Nie. Tak, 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 nie, tak, tak.
Tak, tak,
O, zostałem.
tak, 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 tak.
Nie. Aha, super, dobra. I tak bym wygrał, i tak bym wygrał, ale dobra.
Ten ogień się odbił. Dobra, cześć widzowie, pozdrawiamy.
Cześć. Czyli jest remis tak naprawdę, bo ja wygrałem trzy rundy.
Wygrałem, wygrałem ja, panara, elo.
Wygraliśmy, do widzenia. Dobra, cześć, nara. Pa, pa.